Poprzednie spotkanie zakończyliśmy na, na tym, że już jesteśmy po siedemnastego września, że broni się Lwów, broni się Grodno. Jednak się bronią, tak?
Poczekajmy chwilkę. Właśnie, siedemnastego września rozkaz marszałka Śmigłego był niefortunny, delikatnie mówiąc, dla polskiej polityki bardzo zgubny na dłuższą metę, bo rozkaz ten mówił, żeby z Sowietami starać się nie walczyć. A to w praktyce oznaczało, że wiele polskich oddziałów, wielu polskich dowódców nie wiedziało, jaką ma przyjąć postawę i w jakiej formule ci Sowieci w Polsce się pojawili. Tego dylematu nie mieli na granicy żołnierze K O P, którzy musieli stawić opór od pierwszych minut agresji. Wielu z nich broniło, zwłaszcza siedemnastego września, strażnic. Wspomniany pułk K O P Sarny bronił się dłużej na tym odcinku umocnionym i ufortyfikowanym. Generalnie rzecz biorąc, starano się te jednostki polskie pograniczne zebrać i wycofać w głąb kraju. Sowieci wkroczyli dwoma głównymi szlakami, tymi starymi ścieżkami najazdu sowieckiego, czyli bramą smoleńską na północy i bramą kijowską na południu, starając się takimi wielkimi kleszczami dojść od północy w stronę Wilna i Grodna, na południu w stronę Lwowa i być może dalej. Ponieważ oddziały polskie poza tą, nazwijmy to bitwą, próbą obrony granic albo po prostu daniem oporu na granicach, wycofywały się na zachód, więc początkowo te sowieckie zagony poszły dość głęboko w polskie terytorium. Tam jednak Sowieci napotkali zdecydowany opór i kilka takich miejsc, w których ten opór był im dany, należałoby wymienić. Symbolem obrony przed sowieckim najazdem jest oczywiście obrona Grodna, miasta, które było miastem garnizonowym, miasta, w którym pozostały po mobilizacji pewne oddziały zapasowe, pozostały rezerwy uzbrojenia i miasta, w którym zdecydowano, że opór Sowietom zostanie stawiony w sposób twardy. Grodno broniło się krótko, broniło się, niektórzy mówią dwa dni, przede wszystkim dwudziestego, dwudziestego pierwszego września, dwudziestego drugiego w zasadzie walczyły w mieście jeszcze odizolowane punkty oporu. Podpułkownik Siedlecki, major Serafin to są ci, którzy byli duszami obrony. Tą obronę polską wsparła też Brygada Jazdy Wołkowysk, rezerwowa brygada generała Przeździeckiego, która czasowo wsparła walczących żołnierzy, ale nie tylko żołnierzy, bo Grodno to w przeciwieństwie do wielu mitów, które otaczają polski wrzesień, Grodno to też gimnazjaliści, to też harcerze, którzy walczyli na ulicach miasta i to nie są opowieści mityczne, tylko to są rzeczywiste postaci, które walczyły w tym mieście, próbując go bronić.
Ta obrona Grodna stała się takim symbolem, no bo to było to duże miasto polskie. Wilno, mimo tego, że było rejonem warownym, Wilno takiego oporu nie stawiło jako całość. Tam poszczególne punkty oporu też próbowały zatrzymać Sowietów, ale to był raczej opór symboliczny. Natomiast to, co spotkało Sowietów w Grodnie, zwłaszcza pierwszego dnia, kiedy ich czołówka pancerna wjechała do miasta, sądząc, że to jest taki spacerek, mówiąc potocznie, a okazało się, że polscy obrońcy są zdeterminowani i dobrze się biją w obronie tego miasta. To, to był symbol.
Ale też powiedzmy, że mieszkańców Grodna i obrońców spotkała, spotkał los, który za chwilę będzie przynależny właściwie całym ziemiom wschodnim, prawda?
No to tak, to, to co się zdarzyło w trakcie już walk w Grodnie, gdzie do pancerzy sowieckich czołgów przywiązywano właśnie młodych Polaków, gimnazjalistów. Znamy opowieść o trzynastolatku w ten sposób przywiązanym po to, żeby Polacy do tych tanków nie strzelali. No to miało pokazać, pokazywało tak naprawdę prawdziwe oblicze tego sowieckiego wroga. Opór stawił również Lwów, Lwów, który od dwunastego września zmagał się z niemieckimi oddziałami strzelców górskich, który bardzo skutecznie się przeciwko nim bronił. Stawił też pierwszy opór, opór Sowietom. Niestety dowódca obrony Lwowa, generał Władysław Langner, podjął decyzję, która miała się okazać długofalowo tragiczna w skutkach, bo nie dość, że zdecydował się dogadać z Sowietami i kapitulować przed nimi, a nie przed Niemcami, no to jeszcze tą swoją decyzją wysłał do dołów śmierci, jak się miało okazać, praktycznie całą obsadę oficerską garnizonu Lwowa. Natomiast gdyby jeszcze wspomnieć o takich wydarzeniach militarnych, które są emblematyczne dla obrony przed tym najazdem ze wschodu, to należałoby wspomnieć o trzech zdarzeniach. Po pierwsze o boju, który odbył się tuż po upadku Grodna, w nocy drugiego, dwudziestego drugiego września, gdzie sto pierwszy Rezerwowy Pułk Kawalerii podjął bitwę w miejscowości Kodziowce, to jest niedaleko Sylwanowiec, mała ulicówka, nieduża wioseczka, do której wjechała kolumna pancerna drugiej Brygady Sowieckiej. I to jest największe starcie pancerne i największe straty, jakie ponieśli Sowieci w czołgach w czasie tego najazdu. Przyjmuje się, że ułani majora Żukowskiego razem z ludnością cywilną przy pomocy najbardziej prymitywnych środków walki, między innymi słynnych butelek z naftą i lamp naftowych, zniszczyli ponad dwadzieścia sowieckich wozów bojowych, wycofując się po tej bitwie z niedużymi stratami w kierunku Litwy. Ta bitwa o Kodziowce to epizod mniejszy, natomiast większy. To dwie bitwy na odcinku środkowym nad Bugiem, gdzie walczyło zgrupowanie żołnierzy K O P generała Wilhelma Orlika Rieckemana.
To zgrupowanie liczyło cztery tysiące żołnierzy Korpusu Ochrony Pogranicza. Ono się cofało z wszystkich stron tej polskiej granicy wschodniej, próbując dołączyć do samodzielnej grupy operacyjnej generała Franciszka Kleeberga. Pierwszą bitwę pod Szackiem Polacy rozpoczęli z marszu i tą bitwę wygrali, mimo zdecydowanej przewagi wojsk sowieckich. Ta bitwa stoczona tak naprawdę w dwa dni, dwudziestego ósmego trzydziestego września, pokazała, że mimo tego, że no Polska już wojnę przegrała, że Sowieci zajęli już całą wschodnią połowę Polski, to jednak ciągle są żołnierze, którzy nawet nie mając przewagi liczebnej ani sprzętowej są w stanie walczyć skutecznie. Bitwa pod Szackiem otworzyła polskim oddziałom drogę za Bug. To są okolice Włodawy nad Bugiem. Po tej drugiej stronie Bugu też już jednak znajdowały się wojska sowieckie. W związku z tym doszło do drugiej bitwy pierwszego października tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku pod Wytycznem, gdzie oddziały polskie w zasadzie wytrzymały napór sowiecki, ale po pierwsze braki amunicji, braki zaopatrzenia, po drugie zmęczenie psychiczne tych żołnierzy, którzy już dwa tygodnie byli w odwrocie, którzy już dwa tygodnie byli pod sowieckim naciskiem i de facto codziennie bez mała w boju, spowodowało, że generał Rickemann zdecydował się na rozformowanie tego swojego zgrupowania po to, żeby poszczególne oddziały spróbowały samodzielnie dotrzeć do samodzielnej grupy operacyjnej Polesie. Tak się stało w przypadku kilku z tych oddziałów. Nie wszystkie z nich dały radę do pozostałych wojsk polskich się.
Dotarliśmy do końca września. dwudziestego ósmego września mamy podpisanie porozumienia o granicach. Mamy w tym mniej więcej czasie paradę wspólną w Brześciu i właściwie koniec działań wojennych, prawda?
No, na taką skalę istotną tak, niedobitki polskich oddziałów pozostały w różnych kompleksach leśnych. Część polskich żołnierzy zdołała, przebrawszy się w ubrania cywilne, skierować się do swoich miejsc zamieszkania. Natomiast generalnie duża część polskich wojsk stała się no, łupem Sowietów. To o tyle dziwne, że Sowieci nie traktowali ich stricte jako jeńców wojennych. Przyjmuje się, że w rękach sowieckich znalazło się dwieście pięćdziesiąt tysięcy żołnierzy Wojska Polskiego.
Proszę Państwa, doszliśmy do końca kampanii wrześniowej. Ja Państwa pożegnam, jednocześnie zapraszam na dalszą część, co się stało z oficerami i co się działo na ziemiach polskich w latach czterdziestych pod okupacją sowiecką. Dziękuję bardzo. Dziękuję, panie profesorze.
Dziękuję.